And for our international audience, this is our technical training spot somewhere in the woods in the southwest of Poland. Thank you for watching. Leave a like and subscribe, motherfuckers.
Siemandero, siemandero YouTube! Dzisiaj ekipą na Kaszówce. Dźwięk z mesza. Chłopaki zaczynają zabawę.
1 2 1 2, mic check.
Dawaj, będę cię gonił.
<laughs> Czekaj, gdzie ten kolega pojechał? Dobra, jest tu.
Kamerę włączyłeś?
Tak?
Cześć.
A kurwa, wertepy się narobiły.
<laughs>
O. A, to już tu. Jesteś, Robert? Jest.
Jestem cały czas. Lecę. Szybciej.
<laughs> Kurwa, zahacza z boku ta kamera o gałęzie, czuję. Tak. Dawać, wszyscy, wszyscy za Robertem.
Już?
Następny.
Większe odstępy trzymać, bo...
A to mój samotny kudżejek tu czeka zaraz na okazję.
Jak samochód? Przyjechał?
Nie, jeszcze nie ma, jeszcze nie wrócili. Kolejni chłopacy pojechali. Znaczy chłopacy. Chłopacy to już szewca drewniane gwoździe prostują. Ale widzę wraca, a nie, to wy jedziecie górą.
Tak, to my.
A.
Dobra, ja tu jestem przygotowany.
Lecimy do ciebie.
Dzisiaj zwariowany dzień, kurde. Kamery się gubią, kurde. Kanamy się stukają. O, a nie, przyjadę. Kurde, to ci powiem, na freestylu weszło normalnie, jakby się zastanowił, nie wjechałbym tam, ni chuja. Halo, Robert?
Dawaj na górkę Irka, kurwa.
Górkę Irka? Nie, nie, aż tak to nie.
A czemu nie?
A to tutaj jest, nie? Nie, to jakaś inna.
Ta.
Nie, to inna jakaś.
Nie, nie, to nie tu.
To tutaj.
Tutaj było.
Daman, organizujecie się tam? Dawajcie.
Halo, halo. A, kask ściągnął, a...
Widzieliście?
Czekaj, zrobię tu cięcie.